Przed chwileczką dzwoniłem do serwisu francuskich samochodów i, kochani, ciekawostka. Nieprodukowane i już nigdzie nie ma dekiel zaworów mojego silnika w Peugeocie dwieście sześć. I co zrobić? <laughs> Czyli wniosek jest prosty. Muszę na YouTube znaleźć tego gościa, co film zrobił, i poprosić go o gdzie adres, namiar. Kurczę, pieczone. Coś za cholera jakaś. Jest ten pas się... Ojej. Żeby mi podał adres sklepu i kupić tą prywatną produkcję, bo innego wyjścia nie ma. I tą opalarkę Paweł pewnie ma. No i zrobić tak jakby coś się dzieje z tym pasem, kurde lebele. Przyciąłem gdzieś, czy się pas znów zaciął? A, przyciąłem, kurczę pieczone, no. Aż jest. Przyciąłem drzwiami. No i w każdym bądź razie będę miał problem, że tak powiem, rozwiązany. Także, mili Państwo, no na razie muszę jeździć, tak. Potwierdza się to, że czasami nie ma mocy, albo no dławi się, albo kopci, albo wibruje, no nierówno obroty. Bo po prostu tam idzie powietrze, a tam idzie olej. Facet powiedział, żeby wszelkie, że tak powiem, połączenia, gdzie idą powietrze w tych rurkach, et cetera i w ogóle posprawdzać. Nie ma prawa być nic rozpiętego, nic tam, jak to się mówi, wyciągniętego, uchylonego i tym podobne. Wszystko musi być raczej szczelne. No to, to jest sztywny plastik, to już ma lat tyle. To tylko i wyłącznie będę musiał zdobyć, znaczy no zdobyć, kupić taśmę tak zwaną izolacyjną, ale hermetyczną, są takie. I wszystkie te połączenia, które są plastik w plastik, te rurki, et cetera, potraktować tym I wtedy nie będzie prawa nigdzie miał cokolwiek ucieknąć. W niektórych, a tam jest jeszcze taki, nie wiem, jakiś zespół taki w ogóle, jakieś mm, czujniki et cetera i w ogóle nie wiem, jak się to nazywa po fachowemu, znaczy się, no zapomniałem. Tam trzeba też to sprawdzić, co i jak, przeczyścić, ewentualnie tam, gdzie luzy są w tych wszystkich różnych zakamarkach, spróbować miniaturowe albo silikonem potraktować. No, trochę zabawy będzie, no ale nie będzie wyda- wydawania kosztów, no to jest też. A tutaj jak zwykle, żeby skręcić, to przejdzie jeden, dwa samochody i na tym się skończy. O Jezu. No i tak jak mówiłem, poszedł jeden, pójdzie drugi, ten nie wiem, czy będzie ryzykował, ten chyba nie, nie, ten pójdzie na bezczelnego, na czerwonym. Trzy samochody przeszły. No jak na złość mi tutaj. Oj. Piaseczno się zaczyna po prostu kiełbasić, znaczy zatykać. Pozwalają na ruch ciężarowych samochodów i w ogóle. Pamiętam w zeszłym stuleciu, gdzie to było, chyba w stanie wojennym, parzyste i nieparzyste, to fajne było. <laughs> Parzyste, nieparzyste numery. Chyba rejestracyjne, tak. To było, powiedzmy, dobre. O, i na bezczelnego ja pójdę tak, bo innego wyjścia nie ma. Ten za mną też poszedł tak.
Zaraz siądę w internecie, poszukam tego i zapytam się gościów, czy ta membrana ma jakieś wymiary, znaczy różne, czy do tego silnika jest identyczny. I zaraz zamówię. Zaraz zamówię. I tyle. Super glue. Opalarkę zapytam się, może sąsiad Peto ma. No co tam jest? Proszę.
Przepraszam. Idę do sklepu.